Z tej strony siemanko, to ja Minecraft Premium 92 i dzisiaj gramy na moim serwerze, gdzie sponsoruję. Tak, okej. No to lecimy. Tak. Tutaj co i jak. Tutaj jak się urodzimy, idziemy. Jak klikamy akceptuję regulamin. Tak, ja tu jestem sponsorem. Tak. Tutaj właśnie admin, tak. Tu tutaj budujemy, no ale jak piszemy warp, tak, to wyskakują nam warpy. Przybliżenie zrobię. Tak. Wejdziemy na warp, przykład tartak. Na warp tartaku możemy budować. Tak, budujemy na warp tartaku. Teraz wchodzimy na warp parkour. Tak, pokazuję. Tak, jesteśmy na warp parkour i mam fly, tak, i patrzcie. Tutaj lecicie i tu są trzy części. I wtedy jak tu przelecicie to wszystko, dostaniecie kasę. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Cześć! No i widzicie też kolegę. O, dobra, jeszcze coś wam pokażę. Też jest Survival Games. Więc na werb SG tutaj można grać, gramy tu na SG. Tak. No i wybieramy na przykład arenę. Czekaj, poproszę. No chwilę, zaraz. Zaraz pokażemy. Dobra, zrobimy SG Start.
Dobra, jak widzicie, tutaj jest takie SG, więc możecie sobie grać. No. I zaczynamy zaraz grę spokojnie. I 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1, 0 i tutaj gramy. Tak. Tak, i będziemy się nawalać. Ale pokażę, to taki jest przykład. Dobra, komentujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Żegna się z wami też pan. O. Dobra, cześć.